Za nami kolejna spektakularna metamorfoza w programie Nasz Nowy Dom. W 183. odcinku show Polsatu ekipa z Katarzyną Dowbor na czele odwiedziła Elbląg, gdzie mieszka pani Marta z rodziną. Kobieta po śmierci mamy zachorowała na depresję. Ukojenia bólu szukała w jedzeniu, przez co wkrótce popadła w ciężką otyłość. Pani Marta walczy o siebie, jest po operacji zmniejszenia żołądka i schudła w sumie już 37 kg. Chce być zdrowa dla swoich dzieci, 11-letniej Emilki i 4-letniej Hani. W walce wspierają ją mąż Łukasz i wspaniała teściowa, Bożena. Nasz nowy dom, metamorfoza mieszkania rodziny z Elbląga. Mieszkanie pani Marty z Elbląga było w tragicznym stanie. Instalacja elektryczna wręcz zagrażała bezpieczeństwu rodziny. Ściany pokoju, w którym mieszkały dzieci, pokrywał grzyb. W łazience znajdował się gazowy piecyk, przez który pan Łukasz uległ kiedyś zaczadzeniu i trafił do szpitala. Dziewczynki nie miały swojego miejsca do zabawy. Katarzyna Dowbor nie kryła przerażenia. Pani Marto, wiem, że jest pani ciężko, przeszła pani bardzo wiele w życiu. Wasza rodzina uśmiecha się, ale z drugiej strony też wiem, że cierpicie. Nie powinno tak być, że pani w tej swojej całej sytuacji tak naprawdę nie ma się gdzie schować, a czasami człowiek ma taką potrzebę. Pani nie ma takiego miejsca. Dzieci nie powinny wychowywać się w grzybie, powiedziała prowadząca Nasz Nowy Dom. Dla architekta Wojtka Strzelczyka rozlokowanie trzypokoleniowej rodziny na tak niewielkiej przestrzeni było ogromnym wyzwaniem. Zobaczcie efekty pracy niezawodnej ekipy programu Nasz Nowy Dom już teraz w naszej galerii. Zobacz też, nie żyje 19-letnia Kasia Kamińska. Uczestniczka Nasz Nowy Dom zginęła w wypadku.